Podciągnąć.
Podciągnij go. No i siema wszystkim.
Czyli mam zapas.
Wróciliśmy na Rybnicę Leśną do sztolni uranowej. Byliśmy tu w maju, było masę wody, a dzisiaj jeszcze więcej wody, patrzcie. Jeszcze więcej wody. Doświetlę to bardziej, o. Jeszcze więcej wody jest, także będziemy próbować. O, Tomek, o, o. Moja latarka pokazuje, że tam jest coraz niżej strop.
No ale tam może być ten, tam może być yy, mniejszy poziom wody.
Wiem. Wiem.
Dobra, chuj, ja to zostawię. Tu jest że...
Musisz zostawić, bo...
Bo to nie ma sensu.
Tak. Ciężko będzie nagrywać i trzymać się nie dam rady.
Ja tego nie nagrywam.
Także myślę, że po prostu trzeba będzie przejść wodę, spróbować, a potem wam coś dogrom, bo jest fatal, no. Nie mam kamery na, na czole, tak jak Tomek. Na czołówce, na klapie. Także zobaczymy. Jak się coś do dograć, to dogram, jak nie, to niestety, no. Dobra. Do następnego. Jeżeli będzie następna część. Siema.